Hejka! Dzisiaj przy pomocy jednego małego triku sprawnie i szybko pozbędziemy się mieszkańców górnego piętra w sklepie z fajerwerkami Felogyra. Krok numer 1. Niekonieczny, ale pomocny. Wchodzimy do sklepu, rzucamy czar Darkness, czyli ciemność, jego pulsującą ikonkę załączam na ekranie i niewidoczni dla obecnych w sklepie kradniemy wybrane skrzynki z fajerwerkami. Skrzynki przydadzą się za chwilę, albo możemy je sobie zachować na później. Krok numer 2. To jest gwóźdź programu. Potrzebujemy do tego druida, na przykład Halsina albo Jahirę. Jeżeli nie mamy ani Jahiry, ani Halsina, możemy skorzystać z druida najemnika dostępnego u Marnieja w obozie. Nasz druid musi być zaopatrzony w dużą ilość ładunków łatwopalnych i wybuchowych. Mogą być to bomby z prochem, granaty, beczki z prochem, olejem itd. Druida odłączamy od naszej drużyny, następnie druid przybiera formę kota i pod tą postacią spokojnie sobie czeka przed wejściem do sklepu. Druid pod postacią kota zachowuje pełną ładowność, czyli ma ze sobą wszystkie ładunki wybuchowe, w które go wcześniej wyposażyliśmy. My natomiast wraz z dwoma członkami drużyny idziemy na tyły sklepu i musimy się dostać na dach przeciwległego budynku. Na dach możemy się dostać na przykład przy pomocy czarów Fly, Dimensional Door albo Misty Step. Nasz uzbrojony po zęby druid pod postacią kota nie budzi niczyich podejrzeń i bezproblemowo może zwiedzać górne piętra sklepu Felogyra. Zatem wchodzimy na górę i rozstawiamy wszystko, co mamy wybuchowego i łatwopalnego, żeby później wywołać reakcję łańcuchową. Granaty, bomby, fajerwerki i tak dalej. Rozstawiamy na oko mniej więcej w odległości metra, półtorej metra od siebie. Pamiętamy o środkowym piętrze, gdzie są dwie panie z recepcji i na samej górze nie zapominamy o ostatnim, najdalej położonym pomieszczeniu. Podczas rozładunku materiałów wybuchowych nikt nie będzie zwracał uwagi na kota, ale może zwrócić, jeżeli będziemy chcieli coś ukraść, dlatego na razie tylko rozładunek.
Kiedy już wszystko jest ładnie rozstawione, wychodzimy ze sklepu, powracamy do pierwotnej formy i przy pomocy czaru dostajemy się na górne piętro budynku, gdzie jest reszta naszej drużyny. Krok numer 4. Bierzemy jakąś wybuchową strzałę, na przykład strzałę prochową, celujemy w otwartą przestrzeń górnej kondygnacji i cieszymy się pożogą, niczym Neron. Na koniec trzeba się teleportować lub podlecieć na górne piętro i dobić tych, co przeżyli. Na razie nie schodzimy na dół i staramy się trzymać górnego piętra, aby cała załoga sklepu przyszła na górę. Jeżeli będziemy się trzymać górnego piętra do czasu wyeliminowania wszystkich, nie powinniśmy przyciągnąć uwagi strażników Gortasza. Aha, ci strażnicy widoczni na dachu na filmiku to chyba jakiś glitch. Tam ich normalnie nie powinno być.